Jeśli masz ochotę na wilgotne, puszyste i bardzo czekoladowe ciasto, to zaraz pokażę Ci przepis, który zawsze się udaje. Lista składników jest w opisie. Na początek do miski wbijamy jajka. Następnie dodajemy cukier i krótko miksujemy, dosłownie pół minutki, nie trzeba długo. Cukier nie musi się całkowicie rozpuścić. Do drugiej miski mieszamy suche składniki, dodajemy mąkę, kakao, dodajemy proszek do pieczenia, dodajemy sodę, szczyptę soli i dodajemy zmieloną wanilię, może być ekstrakt lub cukier wanilinowy. I suche składniki dokładnie mieszamy. Następnie do jajek dodajemy mleko i wlewamy też olej. Krótko mieszamy tylko do połączenia. Teraz do mokrych składników wsypujemy suche składniki i mieszamy krótko, aż masa będzie jednolita. Nie mieszamy za długo, to ważne, żeby ciasto było miękkie. I tak wygląda gotowa masa. Bierzemy keksówkę i wykładamy papierem do pieczenia i przypinamy spinaczami, żeby papier się nie zwijał. No i dzięki temu można będzie łatwo wyjąć ciasto. Ciasto przelewamy do keksówki i wyrównujemy wierzch. Do środka nie dodaję orzechów ani czekolady, ale oczywiście można, jeśli ktoś lubi. Pieczemy w rozgrzanym piekarniku do stu siedemdziesięciu stopni, góra-dół około pięćdziesiąt pięć minut do suchego patyczka. Podczas pieczenia ciasto powinno pięknie urosnąć i popękać. Tak powinno być. Ciasto wyjmujemy i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Gdy ciasto stygnie, na patelnię wrzucamy orzechy laskowe i prażymy do złocistego koloru. Tak złociste podprażone orzechy też zostawiamy do wystudzenia. A następnie do miski wlewamy gorącą śmietankę i dodajemy połamaną tabliczkę czekolady i mieszamy, aż powstanie gładka polewa. Polewa jest gotowa, jeszcze zostało posiekać orzechy laskowe. Nie musimy siekać bardzo drobno, mogą być większe kawałki. Wtedy będzie pięknie wyglądało. Polewą polewamy wystudzone ciasto jeszcze w formie. Rozprowadzamy równomiernie. Następnie posypujemy kropeczkami czekolady albo posiekaną czekoladą oraz posiekanymi orzechami laskowymi.
Ciasto zostawiamy na chwilę, aż czekolada stężeje i wtedy można kroić. Ciasto jest mocno czekoladowe, wilgotne i miękkie. Idealne do kawy. A teraz sami zobaczcie, jak wygląda ciasto po przekrojeniu. Jest wilgotne, mięciutkie i puszyste. I jest bardzo mocno czekoladowe. A jeśli przepis Ci się spodobał, daj łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj mój kanał po więcej takich prostych i pysznych przepisów. Dziękuję za oglądanie i życzę udanych wypieków.